Marcin Masny kłania się Państwu siódmego maja z hiobowymi wieściami, w zasadzie z jedną wieścią hiobową, w uzupełnieniu miniatury, którą sporządziłem kilka dni temu. Muszę niestety donieść Państwu, że Janusz Korwin-Mikke, właśnie on za Grzegorzem Braunem, chociaż trochę później, dołączył do bandy Pięciorga. Czyli odszedł od programu pod tytułem Precz z Unią Europejską. Tak to właśnie system wciąga nawet tych najbardziej, wydawałoby się przez dziesiątki lat, konsekwentnych, jak no, przez sześćdziesiąt lat wydawało się, że konsekwentny jest Janusz Korwin-Mikke. Ale zacznę od tego, że Państwowa Komisja Wyborcza zarejestrowała komitety w eurowyborach. Nie ma tam komitetów Leszka Sykulskiego, Głos Silnej Polski, nie ma komitetu Niepodległość Polexit Roberta Bąkiewicza. Oni się, to znaczy Bąkiewicz się poddał, Sykulski się nie poddał, ale nie zarejestrował list. Podobno zebrał czterdzieści tysięcy podpisów. Natomiast są pod, w całej Polsce, chociaż nie zarejestrowali się we wszystkich okręgach, są Janusz Korwin-Mikke z Markiem Wochem, których serdecznie pozdrawiam, niezależnie od tego, że ich krytykuję, czyli Komitet Bezpartyjnych Samorządowców, i jest Komitet Stanisława Żółtka, Polexit. Są również, ale o tym zaraz powiem, komitety, które się nie zarejestrowały w całej Polsce, ale są w niektórych okręgach. To takie teraz już ciekawostki. Komitet Wocha i Korwina ma, mówię, że ponoć ma cały kraj, tak mówią. P K W przed chwilą jeszcze nie opublikowała wszystkich list kandydatów we wszystkich okręgach, ale zaraz to pewnie zrobi. W Rzeszowie kandyduje Andrzej Duda. Myślę, że on zbierze dużo głosów. Z listy Żółtka no, polecałbym różnych, i bo, bo i na liście Wocha Korwina, i na liście Żółtka są fajni ludzie. Z samym Korwinem na czele. On jest fajny człowiek, niezależnie od tego, że niestety zszedł na złą drogę dzisiaj. Ja mogę polecić Miłosza Kuziemkę, twardego konserwatystę z listy Żółtka w Olsztynie Białymstoku. W okręgu pierwszym od Żółtka kandyduje Kuba Perkowski, kompletny wariat, jak wiadomo, zresztą chyba wszyscy, wszyscy jego znajomi wiedzą, że jest wariat. On jest gorszy wariat niż ja.
Natomiast, natomiast no, człowiek, właśnie wariat, taki wariat, który miał kandydować od Bąkiewicza, ale kandyduje od Żółtka, ma wariackie pomysły na Unię Europejską zupełnie nie z tej ziemi. Nie chcę teraz już o Perkowskim więcej, ale w każdym razie fajny człowiek. Dalej. <clears throat> I jeszcze jest, uwaga, w pięciu okręgach można głosować na normalny kraj starego U P R-owca Wiesława Lewickiego, który chyba sam nie kandyduje. I jeszcze na Mazowszu, tak zwanym, czyli to tam województwo mazowieckie, czyli razem z Radomiem, który nie jest Mazowszem, ale bez Warszawy, oraz na Górnym Śląsku, tak zwanym, czy na Śląsku, tak, czyli w Częstochowie i Kłobucku, no tak to tak podzielili nam kraj, tam można głosować na komitet Romka Starosielca. Zarejestrował dwa okręgi i pewnie tam trochę głosów zbierze. Nie jest to przebój polityczny. Romuald Starosielec dostał bardzo słaby wynik w wyborach ostatnio na prezydenta Warszawy, ale jest to niewątpliwie człowiek, który no, twardo trzyma się pewnych zasad. Ja go pamiętam jeszcze ze studiów, no czterdzieści lat się znamy. Dobrze, tak. Jedynym komitetem ogólnopolskim, który ma w programie Unia Europejska W O N, jest komitet Stanisława Żółtka, na którego ja głosowałem ku uciesze licznych komentatorów w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. Stanisław Żółtek ma bardzo liczne wady, które są powszechnie znane. Oczywiście, jeżeli ktoś zna Żółtka, to zna jego wady. Natomiast nie zmienia to faktu, że ma podpisy w całym kraju i ma program, który no akurat mnie się podoba. No i tyle o tym, o tym komunikuję Państwu. E, przeczytam Państwu program listy <clears throat> czy komitetu Janusza Korwin-Mikkego i Marka Wocha, bo ten program, no, Janusz Korwin-Mikke opublikował go dosłownie pół godziny temu, no dla Państwa to już jest więcej, wieczorem w, we wtorek. Czytam w całości, bo myślę, że to warto. Nasz stosunek do Unii Europejskiej. Bezpartyjni samorządowcy Normalna Polska w normalnej Europie zdecydowanie popierają wolność podróżowania i wolność prowadzenia działalności gospodarczej, co gwarantuje traktat Schengen i Europejski Obszar Gospodarczy. Przypominamy tu o czterech zasadach, na których zbudowana miała być Unia Europejska. Swobodny przepływ towarów, usług, kapitału oraz osób. Polska leży w Europie i należy do Europy. Jesteśmy natomiast przeciwnikami obcej ideologii narzucanej nam, narzucanej przez niektóre środowiska polityczne Unii Europejskiej. Warto byłoby je wskazać.
Ale to nie moja sprawa, nie mój program. Mamy też świadomość, że w ramach Unii Europejskiej rozgrywane są interesy konkretnych państw. Dla nas interes Polski jest najważniejszy. Dlatego zdecydowanie sprzeciwiamy się próbom stworzenia z Unii państwa unitarnego. No, a państwa federalnego? Przepraszam, panie Januszu, Marku, doktorze Marku, czy na pewno, czy nie sprzeciwiacie się stworzeniu z, z Unii formalnie państwa federalnego, o którym formalnie nie jest jeszcze? To jest pytanie do, do was, do obu panów, prawda, szefów tego biznesu politycznego. Członkowie Unii powinni zachować prawo weta, będące gwarancją, by nie były im narzucane wspomniane ideologie. Tutaj moje, moja, mój wtręt, może niepotrzebny. Polska ma prawo weta i z niego chyba nigdy nie skorzystała. To może nie jest to takie naprawdę wcale ważne. Może ważniejsze są haki na polityków, które załatwiają wszystko. Będziemy zabiegać o to, by Konstytucja Rzeczypospolitej i wynikające z niej prawa miały pierwszeństwo przed prawem unijnym. Będziemy zabiegać o to, by miały pierwszeństwo? To nie mają pierwszeństwa? Panowie, Konstytucja ma pierwszeństwo nad prawem unijnym. Szlus. Amen. W szczególności będziemy dbać, by nasze dzieci były wychowywane w oparciu o nasze zasady i obyczaje. No, ja bym tutaj, tutaj dołączam do pana Janusza, też mam dużo wnuków, nawet chyba więcej niż on. No, nasze dzieci i wnuki oczywiście, tak? Nasze dzieci i wnuki, żeby były wychowywane. Sprzeciwiamy się Zielonemu Ładowi ze względu na jego przymusowy charakter i znaczący wzrost kosztów życia i utratę konkurencyjności przez firmy Unii Europejskiej, zwłaszcza z sektora M Ś P. Będziemy dbać, by działające w Polsce firmy korzystały z tej energii, która jest opłacalna, wbrew irracjonalnym pomysłom unijnych ideologów. Będziemy też dbać, by mieszkańcy Polski nie byli poddawani przymusowym eksperymentom medycznym narzucanym przez W H O i wspieranym przez Unię Europejską. Jesteśmy przeciwni stworzeniu europejskiej armii oraz wprowadzaniu w Polsce waluty euro oraz przymusowej likwidacji gotówki na rzecz pieniądza cyfrowego, co poddałoby nas całkowitej kontroli przez obce Polsce ośrodki.
Zdajemy sobie sprawę z niemożności przeprowadzenia obecnie polexitu. No obecnie to znaczy dzisiaj, jutro, być może za pół roku. Rzeczywiście tutaj, to przepraszam, to ja się już wtrącam do tekstu programowego. No rzeczywiście jest dziś, jutro niemożliwy polexit. Ale w programie, który ja tutaj prezentowałem tu i jeszcze prezentowałem sześć lat temu i prezentuję go A F D w Niemczech, jest mowa o budowie Związku Europejskiego Wolnych Narodów, a jeżeli chodzi o polexit, to być może będzie on możliwy za pół roku. Jeżeli dzisiaj nie zaczniemy akcji na rzecz albo demontażu Unii, albo wyjścia z Unii, tylko będziemy tam odkładać na kiedyś tam, na święty nigdy, no to tego nigdy nie będzie. Ktoś musi zacząć. No, na szczęście zaczyna Stanisław Żółtek. Nie zaczyna natomiast Janusz Korwin-Mikke. E, a więc tak, tak, zdajemy sobie z niemożności przeprowadzenia polexitu, rezerwujemy sobie jednak prawo doprowadzenia do referendum, gdyby wspomniane wyżej dążenia unijnych ideologów miały być na siłę wprowadzane w życie w naszym kraju. Jak to gdyby? Jakiś modus irrealis? Są wprowadzane. Panie Januszu, panie prezesie, proszę się ocknąć, stuknąć się w głowę, tak, mocno. To jest wprowadzane i sam pan to mówił. I co pan teraz opowiada za głupoty? No przepraszam, uniosłem się. Mm, sprzeciwiamy się mechanizmowi przymusowej relokacji migrantów. To wolni ludzie i powinni mieć możliwość wyboru, gdzie chcą migrować. Polska zaś powinna prowadzić racjonalną politykę migracyjną. Bezpartyjni samorządowcy oraz Korwin będą wspólnie kształtować przekaz wyborczy łączący postulaty obu środowisk. Nasi wyborcy mogą być przy tym pewni, że będąc w Parlamencie Europejskim będziemy uczciwie przekazywać obywatelom, nad czym naprawdę pracuje Unia Europejska i starać się o realizację w niej naszych polskich interesów. Janusz Korwin-Mikke, prezes partii Korwin, doktor nauk prawnych Marek Woch, sekretarz Ogólnopolskiej Federacji, bezpartyjni samorządowcy, <clears throat> czyli coś zbliżonego do Konfederacji. Pewien skutek będzie osiągnięty, bo ten komitet odbierze jakieś głosy konfederatom, łącznie z komitetem Żółtka, komitetem Starosielca, komitetem, komitetem Lewickiego. To w sumie jest, może spowodować, że Konfederacja nie dostanie pięciu procent głosów. Obawy Mentzena wyrażane tam prawie pół roku temu, tam w grudniu chyba, tak? I upublicznione, no pewnie są zupełnie uzasadnione. Dwie ogólnopolskie listy, które jedna jest radykalnie antyunijna, druga jest podobna do Konfederacji, bo lista Wocha Korwina to jest tak jakby druga Konfederacja, troszkę dalej idąca, tak jak Konfederacja troszkę dalej idzie niż PiS. Ale tylko troszkę. Ja nie kandyduję z żadnej z tych list. W sumie, w sumie cieszę się z tego, chociaż miałem taki pomysł, żeby przy okazji tych wyborów zapromować książkę, ale książki jeszcze nie ma, więc pewnie by mi na tę promocję książki w, ra-, w ramach kampanii wyborczej został tydzień, to nie jest nic wielkiego. Ja kilka razy w życiu znalazłem się na listach wyborczych. Ktoś mi zaproponował, ja się zgodziłem. Czasami ktoś mi proponował, ja się nie godziłem, na przykład nie skorzystałem z haka na świętej pamięci Andrzeja Leppera w dwa tysiące czwartym roku, nie dostałem dobrego miejsca bez weksla, bo nie chciałem korzystać z haka, bo to uzależnia zawsze od kogoś. Ale może jeszcze wezmę udział w święcie <laughs> demokracji, czyli w tym teatrze, w tym cyrku demokracji, jeżeli to będzie miało sens. I teraz pytanie, jaki sens? Polityka ma dwa, w naszym demokratycznym półświatku, naszej postcywilizacji demokratycznej, ma dwa sensy. Jeszcze ma re-, resztkowo taki sens, żeby coś, jakieś wielkie dzieło budować, ale jak widać w Polsce nie bardzo jest z kim i jak. Albo ma drugi sens, mianowicie dorwać się do konfitur i je utrzymywać jak najdłużej. To mnie to drugie w ogóle nie interesuje, mam sześćdziesiąt lat, jestem po prostu stary i <laughs> będę już tylko coraz starszy, więc skoro się w lepszych latach nie dorwałem do konfitur, chyba że mi tam proponowano odrobinę konfitur, to sam spożyłem sobie, polizałem, ale mało tego było. I też nie, nie, nie zabiegałem o to, ja nie, nie walczyłem o konfitury i nie pchałem się na listy wyborcze. Proponowali, to czasem, czy często, czy parę razy w każdym razie skorzystałem. Poznałem troszeczkę wybory, więc tym takim sensem, który mnie interesuje, jest skupienie sensownych ludzi wokół jakiejś promocji, jakiejś ważnej sprawy. No i w sumie cieszę się, że pan Janusz nie zaproponował mi kandydowania z prounijnej listy swojej i doktora Marka Wocha, co nie zmienia faktu, że względem nich niezmiennie mam najlepsze uczucia, no ale nie zgadzamy się w sprawie Unii, bo jak mówiłem, odkładanie akcji antyunijnej jest kunktatorstwem i teraz potrzebna jest akcja, akcja unijna, akcja antyunijna w tej kampanii. Mam nadzieję, że zrobi nią, ją Stanisław Żółtek ze swoimi towarzyszami, Adamem Hareńczykiem, Jakubem Perkowskim czy też właśnie chociażby z Miłoszem Kuziemką, no i całą resztą, tak, bo jest ich tam sporo. Liczę na to bardzo, polecam się oczywiście, bardzo chętnie się włączę w tę kampanię w jakiś tam sposób, jak się da, a nie włączę się w kampanię niestety Marka i pana Jarusza, chociaż oczywiście na pewno nie będą płakali z powodu mojego braku. Na tym kończę z wielkim smutkiem, ale jeszcze raz zapewniam obu panów, że osobiście jakby czuję do nich te sa-, to samo, co zawsze czułem, no tylko jest problem właśnie z tym, gdzie się zaplątali. Proszę Państwa, oczywiście jak zawsze o sześć złotych na kawę bezkofeinową. Dziękuję bardzo za to, że dostałem znowu parę złotych, ładne parę złotych, nawet parę dziesiąt ładne złotych. Ostatnio, tak zaskakująco więcej niż zwykle. Bardzo również proszę o kciuki w górę i subskrypcje, których tam spadają mi znowu. I do zobaczenia.